Cześć kochane, więc to jest look, który będę Wam dzisiaj prezentować, czyli troszeczkę w stylu pinup. Nadaje się na romantyczną kolację w walentynki albo po prostu na jakąś imprezę, na którą idę właśnie ja. I to jest eyeliner z brokatem, czerwone usta i bronzer oraz dużo maskary. Ja dzisiaj wybrałam, znaczy to jest taka impreza na luzie, więc założyłam taką bluzkę, którą sobie niedawno kupiłam w Topshopie. I to jest taka zwykła szara, to ma taki jakby ściągacz. Z tyłu ma taką gumkę. I jest taka... O, dotąd. Ała. Całkiem fajna. Ała. Całkiem fajna. Do tego założyłam mój ulubiony z wisiorków. To jest taka torebeczka chanelowska z taką piątką. To kupiłam w Oysho za chyba 34 zł. Świetne, no po prostu jest dla mnie tak urocze. W ogóle kocham wisiorki z Oysho i polecam Wam, jeżeli będziecie miały okazję, to wstąpcie i przejrzyjcie sobie, są po prostu przeurocze. I jakaś tam złota bransoletka. I to by było na tyle. Życzę Wam miłego oglądania i oglądajcie mój kanał. Najpierw nałożyłam bazę, tak jak zawsze. Teraz biorę białą kredkę NYX i nakładam sobie dosłownie troszeczkę na palec. Trochę przybliżę, żebyście widziały. I żeby to oko rozjaśnić, nakładam ją na powiekę, wklepując, tak? Ok. Trochę jeszcze pod spodem. Teraz biorę cień, który już poznałyście, firmy Noba. To jest próbka.
Ja widziałam, to jest taka seria Quattro i to jest akurat kolor, nie wiem nawet jaki. Taki ładny, mieniący się, jasny. Dużo ma takich drobinek, jak widzicie tu na opakowaniu. Biorę pędzelek z Maca 239 i nakładam go na całą powiekę. Puchaty pędzelek 217 z Maca i cień o nazwie Cork, który już znacie, czyli taki brąz cielisty, troszkę ciemniejszy od mojej skóry. I w załamaniu powieki sobie tutaj nim maluję. Tak powyżej tego załamania, żeby to nam się tak nie mieszało z tym białym. Ok. Teraz biorę pędzelek z Inglota 30T. To jest taki skośny do eyelinera. I biorę też eyeliner z Inglota. Widzicie, on już mi się tak fajnie, taka mi się dziura zrobiła. Nie mam go nawet 9 miesięcy, a to jest napisane, że jest ważny 9 miesięcy. I dlatego używam Maca, bo po prostu, no nie wiem, staram się jakoś przekonać do tego Inglota, coś nie mogę. I teraz nabieram na pędzelek i rysuję linię wzdłuż oka przy samych rzęsach. Niestety ten pędzelek jest trochę gruby, ale fajnie, że jest taki złamany. Tutaj lekkie takie skrzydełko rysuję. Już mi chyba zasechł ten eyeliner. Więc biorę jeszcze taki skośny z Sephory numer 15 i poprawiam przy samej linii rzęs. Już jest taki suchy ten eyeliner.
Ok. Ja polecam Wam ten pędzel z Sephory, ponieważ dzięki niemu nauczyłam się robić tak zwany wing. Nigdy wcześniej tego nie umiałam robić, nie wiem, z czego to wynika, może po prostu nie miałam pędzla odpowiedniego do tego. I teraz bierzemy też z Inglota czarny matowy cień. To jest seria ANC, no kolor po prostu czarny. I właśnie, żeby, ja lubię troszeczkę tą linię tak jakby rozpuścić, troszeczkę ją rozmazać, żeby dawała właśnie taki efekt, jak mam tutaj. I biorę płaski pędzel z Sephory numer 25, ten cień. I po co się też to robi? Żeby ten eyeliner utwardzić tak. To set. Nie pamiętam słowa. W każdym bądź razie jedziemy po tym eyelinerze, dodatkowo wychodząc poza jego granice. Dosłownie troszeczkę, żeby uzyskać ten efekt rozmycia taki. I teraz dosłownie troszeczkę na pędzel nabieram tego czarnego i daję taką delikatną kreseczkę na dolną linię rzęs. Tak dotykam tym pędzlem delikatnie. O. I palcem rozmazuję ją.